We get to shut the book. Ripley.
Yo, siemano, z tej strony Haxo T V i dzisiaj mamy e, kolejny odcinek z cyklu Alien Isolation z Haxo. E, kontynuujemy zatem gameplay. Dobrze, tutaj otworzymy jakieś drzwi. Użyjmy może dźwigni w celu e, przeniesienia się do pomieszczenia obok. Jakiś droid mnie tu ściga już na wstępie. Jakiś droid idzie. Sfajczę go sobie. Oj, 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 nieładnie, nieładnie. Bije mnie, bije mnie. No. Nie no, ludzie. To nie fair. Nie duś mnie, nie duś mnie, ej, ziomuś. No co za farajer, no. Co za sukinsyn mocny. No i mnie zabił. Ukręcił mi karki, chuj. Muszę wczytać. Coś, coś spieprzyłem, coś spieprzyłem, tak nie może być. Żeby zacząć gameplay już od razu już, już kilają. Okej, czekajcie. Ogarnę sprawę. Co ja tutaj w ogóle mam do dyspozycji, bo tak już nie pamiętam. Okej, minę E M P razy jeden, mołotowa mamy razy trzy, bombę rurową razy dwa, ale możemy w połowie skraftować kolejną. Apteczkę mamy. Mamy rewolwer, ale amunicji coś krucho z amunicją. Przeład... Okej, przeładowany. Race, hałaśnik, bombę. Okej, mamy minę E M P. Trudno. Najwyżej zmarnuję minę E M P na tego jednego robota, ale, ale, ale miejmy nadzieję, że to się okaże w miarę przydatne. To, co mam zamiar zrobić. Przeładuję sobie baterię w latarce. Robot mnie ściga. Tak a propos, nie chcę nikogo martwić, ale robot mnie jakiś ściga. Proszę nie biegać, no trudno, żebym nie biegał, jak mnie ścigasz.
Wypierdzielaj. Użycie miny E M P załatwi sprawę z robotem. Teraz go tylko dobijemy kluczem i będzie gites. Dobra. Dobra, został dobity. Dawaj rzeczy, śmieciu. Co ty tu miałeś? Ej no. Nie. O, dobra, mogę go przeszukać. Akumulator tylko, no to, to, to tak troszeczkę nieopłacalne to było. Ale za to skraftujemy sobie kolejną minę E M P. Dobra. O, amunicja do strzelby razy jeden. Przyda się. Oczywiście oby na obecną chwilę obcego nie ma na stacji, ponieważ się go pozbyliśmy. Miejmy nadzieję, że na długo. Czy tutaj jest gdzieś save? Chyba nie ma save'a. Okej, idę jakimś fajnym w miarę korytarzem, takim w miarę mrocznym, ale nie jest tutaj aż tak ciemno. Jak na razie robotów ani jednego nie widzę. To jakiś człowiek jest zabity, ktoś go postrzelił. Wnioskuję to po ranach, jakie tutaj on ma. Okej, użyjmy dźwigni w celu otwarcia drzwi. Um, ja w sumie nie wiem, gdzie jestem. Jestem przy jakiejś skrzynce. Chyba znalazłem paliwo do miotacza. Tak, przeładujmy sobie. O, gdzie ten miotacz jest? Okej, przeładowany. Pałka ogłuszająca. Mamy siedem amunicji do pałki ogłuszającej. Okej. Rewolwer, strzelba, rewolwer. Przyda się nam. Chciałbym się dowiedzieć, w którą stronę mam iść. Aha, tędy, dobra. Detektor ruchu mówi, żebyśmy weszli w wentylację. Uczynię to więc. Wow, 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 wow! Panie! Tu mnie robot chwycił za nogę, no. Skubany zboczeniec. Oczywiście tu jest czat, jak chcecie, to możecie pisać. Ja będę odpowiadał na wasze pytania albo komentarze, także, także proszę jak najbardziej. Ja tu, ja tu czat widzę, także to nie jest tak, że ja tutaj gram i nie zwracam na was uwagę. Uwagi, przepraszam. Ja jak najbardziej zwracam na was uwagę, co tam się dzieje na czacie. Będę nawet wdzięczny za jakieś tutaj komentarze od, odnośnie mojej, mojej tutaj rozgrywki. Jestem chyba w biurze szeryfa, ale nie jestem pewien, nie kojarzę tego miejsca. Użyjmy terminala. Tu jakiś terminal jest. Może z niego coś się dowiem. W osobistych nic nie ma, w udostępnionych też nic nie ma.
Wait.
It's Doctor Lingard. I've just examined a patient with, well, I've never seen anything like it.
Tu jest w dźwiękach coś.
Some kind of unknown parasite.
Dobrze. O, jest save station.
I did a quick check on the name they gave me, and there's no one registered under it at Sevastopol.
Zapiszmy grę.
I think she came on board recently. Do you know anything about this?
Tu jest mnóstwo trupów.
I have no idea what Sinclair and his men were doing, but this should have been picked up in quarantine.
Prawdopodobnie tutaj e, roboty przyszły.
Who knows what else they've let through? The patient and her captain are waiting for me in the examination room.
Z alienem.
Get down here now.
Ale w jakim sensie? E, obecnie na mapie? Nie, ale znając życie, ja się wystraszę nawet głupiego droida, także jeżeli czekasz na moje, na moje krzyki, to się na pewno ich dzisiaj doczekasz. <clears throat> um, obcy chyba był, w, wywaliłem go w przestrzeń chyba odcinek temu. Także jeżeli jesteś zaciekawiony moich krzyków, to raczej tam je znajdziesz. Ale tutaj też e, postaram się, znaczy postaram się, no, lepiej żebym nie, nie krzyczał, bo możesz ogłuchnąć. Ale, ale wnioskując po tej grze, to raczej się czegoś wystraszę. Nawet głupi dźwięk może mnie tutaj sprowokować do tego, żebym wrzasnął, także. Dzień dobry, e-play. Co tam? Żyję, żyję. A ty się? Dobrze, jeszcze mnie nie zabili. E, co z tym alienem? No, jest nagrywany.
Rip.
No właśnie, no to jest...
They're, they're all dead.
The androids slaughtered them.
Why?
Dobrze, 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 dobrze.
Why the fuck?
I don't know, but I think Samuels does.
Samuels. Why?
Waite sent him to access Apollo.
Przeładujmy ten pieprzony miotacz.
I need to find him.
O, znalazłem szeryfa. Ktoś go rozszarpał.
Have you seen Taylor or Marlowe?
N- no. No.
They're not here.
Zobaczysz, bo ja materiał obecnie jest nagrywany tutaj u mnie programem.
Maybe the clear. Ricardo.
Um, ja jeszcze muszę, ja jeszcze muszę ogarnąć e, live'a.
Ricardo! If I go after Samuels, can you run this place? I need eyes and ears.
E, bo tutaj z live'em są jakieś małe problemy.
Fucking staying here.
Ricardo, I need you to do this. Can you man the station and keep me covered?
No, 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 no. Ale materiał, który jest teraz obecnie nagrywany, zostanie wam udostępniony, więc e, będzie na YouTubie.
Ricardo! Yeah. Sit tight. Lock the fucking doors and don't let anyone in.
Ale teraz możecie śledzić poczyniania e, audio.
Look after me. I'll come back for you.
Czyli to, co słyszycie, grę i miecz, tak? Na T S-ie. Dlatego staram się tak dużo komentarzy dawać, żeby, żebyście mieli mniej więcej nakreślenie sytuacji, co ja tu widzę. Okej. Okay. Przeszedłem kawałek dalej. Udaj się do wieży z... Tu jakiś... Robocik Voice! Okej.
Going to hurt yourself.
No i mnie złapał, no! No i mnie złapał, no i mnie złapał. Obiłem go, dobra, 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 dobra. Dobra, ubity, ubity. Okej, użyję apteczki sobie. Poczekajcie sekundkę, wyłączę jedną rzecz. Okej. Wracam do gry. Wyłączyłem sobie e, Facebooka i te inne, żeby tam nie było dźwięków. Jak ktoś po prostu będzie chciał się dołączyć, to się dołączy, jak nie, to nie, trudno. Już tak bywa, że jedni się dołączają, drudzy nie. W każdym razie, jeżeli się będziecie pytali o kolejne jakieś takie relacje z Alien Isolation, to możecie się spodziewać ich jutro o tej samej porze. Tak od razu z góry mówię. Okej, nagrywam coś koło dziesięciu minut. I teraz szukam tutaj, gdzie on się udać w ogóle. Tutaj. Gdzieś idę. Do przodu brnę. Znalazłem części jakieś i coś jeszcze. Jest tak cicho teraz. Ale w jakim kiblu? O co chodzi? Bo nie wiem, o co chodzi. Mógłbyś tak określić sytuację, o, o co kaman?
Something amiss? You really shouldn't be here.
No nie, no bez jaj! Ej, no, serio to kurde. Oko ogłuszając miotacz ognia.
You're starting to test my patience.
Tracisz na mnie cierpliwość? No to się fajnie.
Stand to heat up to one thousand two hundred and ten degrees.
Mam do was pytanie, czy te roboty się chyba sfajczą, nie? Po pewnym czasie.
I'm going to catch you in this facility. I stand temperatures of up to one thousand two hundred and ten degrees.
No.
Why don't you ask me about Sevastopol safety protocols? Why is the hellfire?
Film z dzisiejszej relacji prawdopodobnie będzie albo dziś, albo jutro. Ale jeżeli będzie wam bardzo zależało, to jeszcze wrzucę go dzisiaj.
Running causes this is a safety breach and will not be tolerated.
Czekam, aż te roboty się sfajczą. Coś nie chcą się fajczyć.
You and I are going to have a talk about this facility. It is futile. Running causes accidents. I'm going to catch you. Protected area.
Bombę dymną wziąłem, no ludzie, ej, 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 nie! No fuck you!
The need for this. Now, now, you're starting to test my patience.
Już, już, już! Nie ma mnie, nie ma mnie, ludzie, nie ma mnie, nie ma mnie to...
It seems you and I have a problem.
Wypierdzielaj, ziomuś! Wypierdzielaj ode mnie!
You was very dangerous, entirely unauthorized alert.
Fight się gnido!
I just want to have
Dobra, dostał, pałką ogłuszającą go załatwiłem. Jedzie! Już nie macie, ziomuś. Poczekajcie sekundkę. Dzwonią nawet podczas nagrań, słuchajcie. No ale nic, ktoś miał ważną sprawę. Ja niestety teraz nagrywam live'a, więc nie mogę sobie pozwolić na takie coś. Części, okej. Słuchajcie, zabiłem dwa droidy. Mm, zużyłem na to dosyć sporo rzeczy. Aż trzy koktajle Mołotowa poszły na to. Troszeczkę za dużo marnuję rzeczy tutaj, tych, tych takich stworzonych przez siebie. Co mi się bardzo nie podoba. Okej, zapiszmy grę.
Our transit service deficient. Please fill out one of the forms provided.
Poczekajcie sekundkę, bo ktoś dzwoni. Normalnie na trend. Agata, słuchaj, ja nie będę odbierał podczas live'a tobie telefonów. Tutaj pisz, jak chcesz coś zrobić, coś zdziałać. Albo na prywatną wiadomość mi wyślij.
Please do not leave baggage or equipment
Sound resumed.
Szczerze wątpię. O, wróci, wrócił.
Nie, no ja jestem, tylko ja tutaj wyciszyłem się po prostu. Ale co, słyszę...
Tutaj ludzie chcieli cię zlinczować.
Tak? No ja tutaj, ale ten, słychać chyba mnie było, co?
Nie.
No jak to mnie nie było słychać?
Nie.
O, no sorry, ej, no serio, nie słychać mnie było. To trzeba było powiedzieć, że mnie nie...
Sprawdź Facebooka, czat. Nawet dziewczyna do ciebie dzwoniła.
Ja pier... Ej, dobra, sorry, ej, ja, ja myślałem... A ja tu nawijam, kurde, od tylu czasu i mówię, kurde, coś jest nie tak. Nie odpowiadacie mi na komentarze, nie ten... O kurde, dobra, sorry, dobra, sorry, moja pomyłka, mój fake. E, tamten, jeżeli chodzi o relację dzisiejszą z dzisiejszego filmiku, to albo wstawię jutro, albo dzisiaj, zobaczymy. E, jutro się możecie spodziewać e, na pewno e, o tej samej porze Aliena. A teraz mam do was takie pytanie, czy chcecie, abym dzisiaj jeszcze nagrał drugą, e, drugą, drugi odcinek? To będzie od was tylko za zależało. Agata, ja telefonów nie odbieram podczas takich rzeczy. Brońcie Panie Boże. Chcecie, tak? Okej. Dobrze, zrobię...
Nie udostępniłeś pierwszej, więc wypada zrobić drugą.
No tak, no sorry, dobra, okej. Niech wam będzie, zrobię wam drugą. A ja tu nawijam i gadam, co tutaj robię. No tak, to pewnie, ja mam czas, spokojnie. Ja, ja, ja dla was zawsze znajdę czas. Spoko. No ale wiesz, Agata, trochę głupio, że dzwonisz do mnie, abym powiedział, no hej Agata, co tam kochanie i tak dalej. No weź, no. Agata, no. Na live'ie.
Nie, teraz to już przesadzasz. To było raczej na zasadzie Haxo, widzowie cię potrzebują.
Aha, spoko, okej, dobra, no. Ej, Adys, trzeba było powiedzieć, że nie słyszycie mnie. Ej, a propos, gra jest w porządku? Jest, e, dźwięk jest w porządku? Wszystko ten?
Um, nie mam możliwości, jak ci tego
To dobrze.
This car for Sevastopol Science and Medical Tower.
powiedzieć.
Nie wiem, gdzieś ja mam pojechać, nie wiem gdzie, jadę jakąś windą, nie wiem gdzie. Wiem, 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 myślałem, że ja dźwięki T S-owe wyłączyłem, a wyłączyłem całego T S-a, sorry, ej, sorry, serio ludzie, sorry, sorry, naprawdę, nie wiedziałem. Okej, okej, dobra, mój fake. Mam nadzieję, że taka audycja audio wam jakoś tak przypada w miarę do gustu, no kurczę, no sorry, że tak ten... Okej, ale tutaj staram się opisywać tę sytuację, co tu się dzieje. Obecnie przyjechałem windą do, już wam mówię, do, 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 do gdzie ja przyjechałem, do Sewastopolska wieża SkyMed. Nie, nie do kibla i play. <laughs> Niestety tutaj kibli nie ma w tej grze. Nie, przepraszam, był kibel, ale alien chyba rozwalił, wiesz? Nie, no nie pamiętam.
Station serving the San Cristobal Medical
No.
Clear.
Facility and Seegson Synthetics.
User disconnected from your channel.
Okej, dobra.
Ricardo, I need you to focus. You're in charge now.
E, Okej, jest save station, skorzystam.
Focus, Ricardo. If Samuels can talk to Apollo, he can get the androids to stand down. Then this
Okej, zapiszmy grę.
will all be over.
Okej, zaktualizował mi się cel, tylko problem w tym, że nie wiem, gdzie mam iść. Przed siebie, to na pewno, że mam iść gdzieś przed siebie, ale gdzie to nie wiem. Nawet na czujniku ruchu nie chce mi się pokazać, gdzie mam iść. No bez jaj, to już jest cheat. Ta gra jest cheatowana. Nie pokazuje mi, gdzie mam iść. Dobra, chyba tamtędy. Muszę się wrócić kawałek. Ripley chyba jest kulawa, bo tak biegnie coś słabo. Nie wnikam. W ogóle mogę coś zrobić? Jest, mogę zrobić minę E M P. Eee, wiecie co, zużyłem trzy koktajle Mołotowa na dwa droidy, co jest śmieszne. Duże marnotrawstwo. Bardzo duże. Mam, mogę użyć palnika, ale nie wiem, czy chcę tego zrobić. To uczynić, przepraszam. Eee, co tutaj jest? Czy jest otwarte coś? W ogóle jest tu pokazane, gdzie mam iść? No coś tu jest. Niby tu. Dobra, wchodzę w jakieś drzwi. Zobaczymy, może tu. Tu?
User joined your channel.
Tak, tu, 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 tu. Okej. Dobra, no to jedziemy. Jak tutaj każą iść, to idę. Obcego przypominam. Ee, obcego nie ma na Sewastopolu, bo go wywaliłem w przestrzeń, przypominam. No, chociaż wy tego nie słyszeliście, ale pierwszy raz to słyszycie, mówię wam to. Eee, Okej. Spoko! Zbawiciel myszki zawsze spoko.
User joined your channel.
Okej. Ej, no to są normalnie jaja. Wychodzę z windy, jakiś hałas robię, a tu żadnych rzeczy nie ma, okej.
There's a security alert firing off in the labs nearby. Elevators are out. Looks like the Seeks and Synthetics aren't taking kindly to a Weyland Yutani model snooping around.
So how do I get up?
Dobra, przepalimy drzwi.
You have to climb. There's a service vent through to the elevator shaft around there somewhere.
User left your channel.
Okej, wprowadź kod. Tylko jaki tu kod jest? Bez jaj.
User left your channel.
Okej, tu jest jakiś, jakiś ten, jakiś... Yy... Udostępnianie, kod dostępu. osiem trzy osiem dwa, dobra, skorzystamy z tego kodu osiem trzy osiem dwa. Przypominam, że gramy w Alien Isolation na P C. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie była tej, jeszcze nie było tej misji.
Wow, wlazłem w jakieś pomieszczenie, gdzie jest mnóstwo trupów. Jeszcze, znaczy, ja tą grę przechodziłem już trzy razy, nie? I teraz żałuję, bo obcy jest tak trudny jak cholera, nie? E, nauczył się wszystkich moich ruchów, jakie miałem w poprzednich e, trybach gry i teraz... Znaczy trybach, ogólnie w poprzednich... E, no. Nie będę się tłumaczył. No w każdym razie znam moje, moje poprzednie ruchy z poprzednich rozgrywek. I to mnie strasznie, e, że tak powiem, z jednej strony cieszy, a z drugiej strony wkurza, bo e, na tamtych filmikach, które są już wrzucone, zresztą widać, że obcy strasznie mi e, dokuczał na mapie. Dosyć często mnie killał, e, co generalnie się nie zdarzało za pierwszym czy za drugim razem. Ale okej, spoko. O, jest drabina. Chyba nie spadnę. No nie. Dziwne, bo z reguły jak się po czymś chodzi, to zawsze się spada. Ale okej. Idę po jakiejś wysokiej drabinie w miarę. Ripley to wykoksana babka sobie da radę. Ona tam obcych kilnie i wszystko będzie cacy, nie? Wiedziałem, że coś tu... Wiedziałem! Do... Wiedziałem! Ja bo... To było do, do, to było do przewidzenia, że coś tu pieprzy, że coś tu pieprznie. To było do przewidzenia. To, to było do... Nie! To było po prostu do przewidzenia. Ej, gdzie mam iść? Ej, no nie mówcie mi, że ta winda zaraz spadnie, jak ja wejdę do tej wentylacji. Spadnie? Nie! Winda stoi, okej, nie spadła winda, na szczęście. Dobra, użyjmy, użyjmy sobie może latarki, bo obcego nie ma. Yy, mam też dobre słuchawki, więc troszeczkę robi efekt, jak gram. To jakiś... Coś tu... Jestem w jakimś pomieszczeniu w miarę wyciszonym. Wygląda to jak... Wygląda to jak jakieś pobojowisko. Matka Boska! Nie strasz! Nie! Nie! I mnie zabił, no! Eee, zabił mnie! Dobra, słuchajcie, zrobię sobie chwilę przerwy. Ja to i to mam nagrane.